Bardzo dobre pytanie.
Wiesz, który jest dowódca Optimus Prime?
Nie musisz wejść w któryś tutaj w ten ekran.
To jest Bumblebee.
No.
A my szukamy dowódca
Skąd jesteś?
Mhm.
Zgadnij.
Optimusa Prime'a. Może tego?
Mam tyle różnych koncepcji.
Może tak.
Bo ja nie wiem. Idę.
Idź.
Zaraz. Gdzie ja jestem?
No ale ja to nawijam o sobie, a wy? Czym się zajmujesz?
O.
Dobre pytanie. Zgadnij. No i co teraz? Nie bądź dziecinny. To ona zaczęła. Jest chiropraktykiem. Serio? Genialny. Nawet nie wiesz, jak szanuję waszą pracę. Poważnie? Tak. Dziękuję. Widzisz? Brat plasuje mnie ciut powyżej masażystki. Kto mówił, że powyżej? Charlie, jesteś niesprawiedliwy. Chiropraktyk to uzdrawiający anioł. Te dłonie mają magiczną moc niesienia ulgi i dawania rozkoszy.
Co tu może jeszcze być?
Moim też niczego nie brakuje.
Szukałem Optimusa Prime'a, ale to... To co to?
Często chodzisz na takie zabiegi?
To jakiś Cebikon.
Raz w tygodniu. Już czuję potrzebę.
Skąd to jest Cebikon?
No to zapraszam. Bosko. W ubraniu czy nago?
Muahaha.
Szukają mnie. Ale nic nie mówiłeś.
Bardzo Cebikon jesteś.
Muszę kończyć.
Co się stało? Kim ja jestem? I gdzie ja jestem?
Fajny z ciebie facet.
Jestem Bumblebee? Wow.
Ale nie pójdę z tobą do łóżka.
Wow, to Transformers. O ty draniu dinozauru.
Nigdy?
O ty.
Dobranoc.
Chodź tu. Ała.
1-0 dla wariatki.
Mnie zniszczy w sekundę. Ale wezmę.
Masaż placki.
Boże, wezmę.
Gdybyś miał na czole telewizor i oddychał uszami, byłbyś ideałem.
Optimus Prime jest! Dobra. I złamiemy kość.
A więc tam, gdzie mieszkasz, nikt ci nie smaży placków.
O ja.
Where you live? Not your
Mąż?
boyfriend?
Narzeczony.
Haha.
Narzeczona.
Mother?
Mama, tata,
O nie!
Cellmate?
Musimy uciekać!
współwięźniarka?
A, dostałem chyba. Wezmę Optimus Prime jak dowódca.
Druga rana.
Morning, Frankie.
Dzień dobry, Frankie.
Morning. So, Frankie. What is it?
Masz śliczne imię. Jak ci się spało?
Great.
Super. Ale miałem taki dziki, erotyczny sen i obudziłem się z nami potem.
Rozreaguję!
Podasz mi syrop?
A, nie ma ich. Po ziemię. Ha! Zwycięstwo nasze. O nie, ktoś był tam.
Dzięki, jesteś słodki. Nie wiem, jak wam dziękować za nocleg. Gdybym mogła się jakoś odwdzięczyć.
Pokaż się.
For a start, you could
Więc może nam coś o sobie opowiesz?
anything really.
Chociaż trochę.
I wouldn't want to hear
Albo opowiesz swój sen. Chyba mogę wam zaufać.
A!
Wiem, że to dziwnie zabrzmi.
Dostałem!
Jestem agentką tajnej organizacji rządowej
To jest słabe. Łoże moja głowa!
i pracuję nad rozpracowaniem.
Będę Optimus Prime! Jaką dobrą.
Ale mieliście mnie? Daliście się podpuścić.
Nie ma łatwością.
Idę do wanny. Który wyszedł mi plecy.
Zbliżamy się do niego.
Za późno. Czasem rozbawiam się do łez.
Autobany! Nadjeżdżamy!
Co dziś porabiasz?
Today. Nothing.
Nic, siedzę w domu.
Gdzie on jest?
Tak jak Nie masz pacjentów, sprawę załatwienia?
Pokażcie mi to! Jak dowódca!
You see a movie?
Nie chcesz iść do kina?
A masz!
Już byłem.
Zaraz po kamerę. Ściąg.
Dlaczego to robisz? Co? Lecisz na Frankie.
O, jasne.
Nie lecę.
Zginąłeś!
Nie leci.
Ja!
Słowo honoru. Dobra. Ale przypuśćmy, że się nie
Au! O ty droniu, chciałeś robić krzywdę.
Miałbyś coś przeciwko temu? Oczywiście. Nie chcę, żeby mój brat cierpiał.
So you just
O ty...
Zakładasz, że gdybyśmy uderzali do jednej kobiety, wybrałaby ciebie. Nic nie odpowiesz.
A! Dostałem!
Bo nic nie pytałeś. Jest Zarozumiały Parencie. Widzisz? Cierpię.
Na odcinku Transformers Prime. Do zobaczenia!
Mniej.